Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie odbierzemy sobie nagrody za fut Champions oraz yy, za Division Rivals, ale przed samymi nagrodami sprawdźmy sobie drużynę tego dnia, która jest słaba. Według mnie jest słaba. Yy, jedynie co by się tutaj nadawało, to Handanović, Azpilicueta na przepałkę. No może jeszcze Dubravka, jeżeli by się go jakoś wcisnęło. Fernandez na ławkę. Tak samo z Mahrezem. I jedynie jakie karty byłyby do grania, no to Rashford plus Aguero, ale na Aguero to ja nawet nie liczę. No nie, no jakbym go dostał, no to by... Myślę, że mocno by mi pomógł. Standardowo rozpoczniemy od odebrania nagród za Division Rivals, gdzie miałem pierwszą rangę, ponieważ miałem chyba z dwadzieścia osiem albo dwadzieścia siedem tysięcy punktów, ponieważ robiłem icon swapy. Ale no, dla mnie to była katorga. Wydaje mi się, że nawet już to Squad Battle się lepiej grało. I odbieramy nagrodę za fut Champions, gdzie wbiłem Golda trzy. Więc wydaje mi się, że już lepsza ranga niż na przykład ten Gold dwa. Chociaż te play picki i tak w tym tygodniu nie byłyby za mocne, więc wydaje mi się, że to była w miarę okej do opcja. I lecimy z pierwszym play pickiem. No tak jak mówiłem, jedynie na kogo liczę to Handanović na przepałkę, Rashford oraz Aguero, więc zobaczmy, zobaczmy co będzie. Jest ten Kulu, osiem sześć na przepałkę, nie jest najgorzej. Mogło być lepiej, mogło być też gorzej, ale przechodzimy do drugiego playpicka. No i Aguero. No nie, jest Dubravka, czyli tak jak mówiłem, też może się przydać na przepałkę. Playpicki nie najgorsze, ale bardziej to tutaj zobaczymy, co trafimy w paczkach, ponieważ na nie bardziej liczę, żeby trafić jakieś karty niewymienne, ponieważ myślałem nad tym, żeby zrobić jeszcze ikonę w, w podstawowej wersji. Ale lecimy z pierwszą paczką. No i zobaczmy, czy będą ekrany. Ekrany... Ekrany będą. Dobra, bo już po tym jak już toty nie ma, już nie mogę rozróżnić, czy są, czy nie ma. No ale osiem cztery, jak na tą paczkę, nie jest najgorzej. Druga paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. W pierwszej były ekrany, no może teraz podtrzymamy tą pasę. Tu nie będzie ekranów, no. Tu akurat mi się udało zauważyć. Może jakaś osiem dwa? osiemdziesiąt, ale chociaż jest Serie A, no to się może przydać na jakieś wyzwania. Pierwsza paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Jak w poprzedniej nie było ekranów, no to może tym razem. I będą ekrany. Może jakiś walkout. Bo jest walkout. I teraz co? Francja. Na środkowe napasy Griezmann. No nie, Benzema, no ale też się przyda.
Pierwszy walkout po trzech paczkach nie jest najgorzej. No i tak liczę na ten drugi z tych sześciu, żeby ten jeden wypadł jeszcze. Tu ekranów nie będzie, czyli na razie mamy na przemian, że raz ekrany, raz nie, ale myślę, że jak na razie na te cztery paczki jest ok. Przedostatnia paczka za trzydzieści pięć tysięcy. No i nie wiem, no nie wiem, co mam powiedzieć już. Ekrany, nie, myślałem, że, by, że będą, ale nie ma, więc tutaj nic ciekawego nie będzie. I ostatnia paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Tym razem już wiem, że wymienna, więc no, jeżeli chodzi o tę paczkę za trzydzieści pięć, to, to największe wymaganie mam na nią. Ale przez to, że jest wymienna, no to nic nie wpadło. Trzy najlepsze paczki i paczka za czterdzieści pięć tysięcy. Skoro są niewymienne, to na te ekrany liczę. I będą ekrany, na szczęście. Jest Inform Walkout, a tutaj już może... Mahrez! Mahrez! Ty! Zajebiście, bardzo dobry traf. Tylko zależy od tego, ile on jest warty teraz. Mahrez jak na razie warty sto czterdzieści tysięcy, więc... No, nie jest od tego Van Dijk'a, no to w ostatnim czasie jeden z moich lepszych trafów. Druga paczka za czterdzieści pięć tysięcy. Żeby pobić pierwszą, no musiałaby się mocno postarać. Ale już dostałem te dwa walkouty, nie będę w miarę już narzekał. No i nie ma ekranów, czyli te, tak jak zwykle. I ostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy w tym odcinku. Wi- wiadomo, że wymienna, więc no, żeby był ten walkout, żeby w jakimś stopniu to fut Champions się zwróciło. No bo fut Champions, yy, Division Rivals się zwróciło. Tutaj nie będzie walkoutu, są ekrany. Portugalia, czyli to może być jedynie Lopez? No, myślałem, że Moutinho, ale Lopez osiem pięć też będzie git. Więc co? Mahrez trafiony. Prawdopodobnie jest to ostatni odcinek w następnym ty- do następnego tygodnia, ponieważ nie będzie mnie w domu i nie będę miał jak nagrywać. Może jeszcze zrobię odcinek z gwarantowaną ikoną, co nie jest pewne. Ale ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i do następnego. Siema!